Miłość i koherencja serca. Transerfing rzeczywistości przeznaczenia. Kronika Akaszy Wtajemniczenie. Autor dr Renata Zarzycka. Narrator dr Renata Zarzycka. Seria Kronika Akaszy Wtajemniczenie ma blisko 20 odcinków. Ten odcinek jest trzeci. Nosi tytuł Miłość i koherencja serca. Transerfing rzeczywistości przeznaczenia. Czyta dr Renata Zarzycka, która jednocześnie jest autorką całej serii. Część trzecia dotyczy wejścia do Kroniki Akaszy jako ciąg dalszy warsztatu z ćwiczeniami, który zaczęliśmy już w części pierwszej i drugiej serii Kronika Akaszy Wtajemniczenie. Część ta porusza również takie zagadnienia jak praca nad uzdrowieniem przeszłości, koordynacja przeznaczenia z wykorzystaniem wariantów rzeczywistości, koherencja serca, miłość w przestrzeni tu i teraz, transerfing rzeczywistości przyszłości i podsumowanie oraz informacje dotyczące poprzednich odcinków, jak również kolejnych.
Przygotuj długopis i notatnik, aby zanotować kolejne ćwiczenia, modlitwy rytualne i rytuały ochronne, które będą niezbędne w celu otworzenia i zamknięcia kroniki oraz w celu ochrony własnej aury i duszy. W poprzednich odcinkach autorka mówiła o tym, jak ważne są otwarte, prawidłowo działające czakry. Pomagała przygotować czakry do swobodnego przepływu energii przez całe ciało w celu dotarcia do swojej duchowości i otwarcia kroniki Akaszy. Jeżeli nie znasz tego zagadnienia, wróć do części pierwszej i drugiej. Szczególnie ważne okazują się podstawowe pierwsze czakry. Czakra podstawy jako pierwsza wśród czakr cielesnych oraz czakra gwiazda Ziemi, a inaczej Matka Ziemi, jedna z czakr kosmicznych.
Sample complete. Ready to continue?